Witam wszystkich serdecznie, Kupi Cars z tej strony. Dzisiaj mam na sprzedaż Forda Focusa z dwa tysiące szóstego roku. Salon Polska, jeden sześć szesnastka, sto koni. Autko jest w fajnym stanie wizualnym, w fajnym stanie technicznym. Wiadomo, znajdziemy gdzieś tam jakim, na nim jakieś, jakieś małe ryski, kurcze, obtarcia, tego typu rzeczy. Aczkolwiek, no wiadomo, no, nie jest to auto, nie jest to auto nowe. Generalnie jest w dobrym stanie. Jeśli chodzi o stan techniczny, jego stan jest bardzo dobry. Klocki, tarcze, wszystko, wszystko jest na miejscu. Oponki Dunlopa bardzo ładnie letnie. Do tego komplet, komplet zimóweczek. Z wyposażenia autko posiada elektryczne szyby, centralny zamek, elektryczne lusterka podgrzewane, klimę sprawną z nowym kompresorem. Przebieg autka to sto sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Klima sprawna, tak jak już mówiłem, czyściutkie, zadbane, naprawdę w fajnym stanie. Do autka też posiadam komplet opon zimowych, a więc kupujący będzie miał dwa komplety opon. No ale myślę, że już nie warto zmieniać teraz na, bo już tak jak widzimy po pogodzie, robi się coraz cieplej, także można zostawić na letnich. Cena za to autko to osiem tysięcy dziewięćset złotych. Zapraszam wszystkich do kontaktu. Pozdrawiam.